Ja tam już coś zobaczyłam, to jest taki jakiś szok.
Co to jest? Co to masz?
Ja tego się nie Nie wiem.
Co to jest?
Cześć wszystkim, tu Aisha, jesteście na kanale yoto toys. Zapraszam Was na nowy odcinek. Prosiliście mnie, abym nagrała swoje prezenty urodzinowe, a więc nagrywamy. Jeśli lubicie urodziny i prezenty, to zostawcie łapkę w górę. Odliczam 3, 2, 1. Jest łapka w górę. Zaczynamy.
Swoje prezenty, czyli od rodziny Aisha dostała ile? 2 odcinki temu?
Tak.
W filmiku 12 sklepów na 12 lat. A teraz Aisha będzie otwierała swoje prezenty od...
Przyjaciół.
Ty jeszcze nic nie widziałaś? Nie podglądałaś nawet?
Nie.
Aisha bardzo chciała nagrać dla was taki odcinek.
Pierwszy będzie od mojej siostry Mai.
Tak. Maja bardzo się starała. Aisha, i to chyba takie pierwsze urodziny, kiedy od Mai dostałaś taki prawdziwy prezent.
Tak.
Nie rysunek, nie byle co, tylko 2 prezenty.
No, taki fajny.
Fajne. Ona tak się starała, zobacz, ona chciała kupić taką kokardę. Dobra, otwieraj, sprawdzimy.
Fajny. Pierwszy chcę ten.
Zobaczymy twoją reakcję.
<gasps> Ale ładne!
Co to masz? Co to? Mogę zobaczyć?
To są słuchawki w kształcie pączka.
Słuchawki do noty! Wow! Różowe, Aisha. Takie ponczusie, tak?
No.
Okej, co to jest?
Takie dwie bransoletki.
BFF.
Tak. I paznokcie z lamą.
Mhm, takie samoprzylepne, tak?
Tak.
Plamy różowe, też fioletowe. Różowe, fioletowe, jeszcze takie kotek jednorożec, zobacz. Dzisiaj będziesz robiła, czy później kiedyś? Jeszcze nie wiesz.
Może później kiedyś. A bransoletkę ubiorę teraz.
A drugie dla kogo będzie?
Zobacz.
Jeszcze pomyślisz?
No.
Piękne, prawda?
Tak.
Aisha, i właśnie, jeszcze pudełeczko też jest prezentem. Wiesz, tutaj możesz różne drobnostki chować, prawda? Dobra, co tam masz jeszcze?
Cukierki to moje ulubione z czekoladą.
Twoje ulubione, tak. Co to masz? No pokaż.
Czekajcie.
Wow, co to jest? Coś długiego, tak?
Ja nie widzę, ja nie widzę.
Naszyjnik? Czekaj, to jest naszyjnik?
Naszyjnik. Nie, z tej strony.
Ale słodkie to jest. Ale super, zobacz, pasuje do twojej kreacji nawet teraz.
No.
Naprawdę.
Super. Moja siostra Maja, jeśli to oglądasz, dziękuję.
Ona na pewno będzie to oglądała, <laughs> prawda?
Tak. To dwa serca.
To?
Takie bryloczki.
<gasps> Ale super.
Takie bryloczki na przykład na plecaczek.
Super. Ale też kolory fajne, prawda?
No.
Tutaj jest napisane Friend.
Best friend. Tutaj.
Jeszcze kolejne coś.
Flaming.
Aisha, a skąd ona wiedziała, że muszą być flamingi? Powiedz mi.
Nie wiem.
Coś jeszcze masz? Naprawdę? Za dużo prezentów ci Maja dała.
Okulary. Ubieramy od razu? Ubieramy, przymierzamy.
Ale super, bardzo mi się podobają.
Takie super okulary.
Aisha, ale to jeszcze nie wszystko. Co tam jeszcze masz?
Już coś w kopercie. Czyli już coś
Jeszcze kolejna, czyli kolejna karteczka.
No. Super. Zobaczcie, co tu jest.
Co to?
To ja i dużo, dużo serduszek.
Serduszek. O, czyli dużo miłości od Mai.
Tak. I taka różowa, piękna koperta. Następne.
To jeszcze nie koniec. Co tam masz?
Chomiś!
Chciałaś bardzo?
Tak!
Maja wiedziała, prawda? Słuchajcie, Aisha bardzo chce mieć chomika, tylko że no, nie teraz, prawda, Aisha? Więc Aisha dostała chomika od Majusi. Słodki!
Następne, ja tam już coś zobaczyłam, to jest taki jakiś szok.
Szok?
No. Taka maseczka! Taka maska jednorożec.
Wow, ale super! I to jeszcze nie koniec prezentów od Mai.
Tak. <gasps> Ja chciałam takie kupić, ale nie zdecydowałam się.
Naprawdę? Trzy różne kolory.
No. Trzy róże na trzy palce.
Wow! <laughs> Takie serduszka, tak? Wszystkie serduszka.
Tak.
Coś jeszcze.
Jeszcze nie koniec.
To już od siebie ona coś jeszcze dorzuciła swoje własne. Wow. A, gwiazdki.
O!
Czekaj, to są gwiazdki i...
I kwiatuszki. Gwiazdki, kwiatuszki i...
Mhm. I taki misiek.
Taki misiek.
Tak.
Przyjaciel dużego chomisia.
<laughs> Super, cieszysz się. Pierwsze prezenty ciebie zaskoczyły, prawda?
Tak.
Okej, lecimy dalej.
I kolejny prezent. Nie powiem od kogo, bo nie.
Nie będziesz mówiła, tak?
Tak. Co tu mamy?
Ale to był chyba prezent zrobiony własnoręcznie, tak?
No.
Co tam?
Motylek!
Wow! O, to jest super, zobacz jakie pudełeczko.
No.
Naprawdę, ten ktoś bardzo się
Mówił, że ten ktoś mówił, że to złapał.
<laughs> Tak?
No.
I tu jeszcze coś. O, wiem, co to jest. O nie, o, ale słodkie.
Czekaj. To jest...
Ja myślałam, że to kwiatuszek, a to jest kurczak.
A to kurczak!
<laughs>
Ucieka głowa kurczeczka. Kurczak? Tak.
I motylek.
Tak. Dziękuję.
<laughs>
Zgubiłam głowę, sorry.
Ale to jest słodkie, prawda?
Następny prezent. Nie powiem od kogo.
Albo nie wiesz.
<laughs> Nie wiem.
Wiesz, czy nie pamiętasz już?
Wiem, ale nie powiem.
Okej. Co to jest? Okej.
Dla ptaszków.
To jest domek?
Tak.
Dla ptaszków?
Tak.
Naprawdę?
No! Tutaj wsypać?
Ja nie mogę.
To są drzwiczki?
Ale to jest słodkie. Czyli takie ptasie kafe.
Tak.
Czekaj, ptaszki wlatują gdzie i jak?
Nie, tutaj jedzą.
Dobra, zobacz, to można tak powiesić nawet. <gasps> Tu, zobacz, czekaj, tak.
Trzeba podnieść i tu zawiesić.
I tu można jeszcze coś zawiesić chyba, tak?
No, super.
Super. Cieszysz się bardzo? Chciałaś kiedyś kupić, prawda?
Tak.
Taki karbnik dla ptaszków.
Tak.
Masz słodycze jeszcze.
O, słodycze.
A to się zgubiło coś.
Podzielisz się z nami, czy nie?
O co?
Słodyczami. Bo za dużo dla ciebie. To może być dla mamy, dla taty, siostry, brata. Podziel się! Podziel się! Aisha, no Aisha, proszę.
To mój. Bardzo dziękuję.
Jesteś zadowolona?
Tak. Teraz tylko muszę kupić karmę dla ptaków.
I kolejny prezent. Co? Co tam? O, ja też to widzę.
Szampon.
Nie. Co to jest?
A nie, to nie szampon.
To jest co? To piesek!
To piesek.
Piesek!
Tak.
Figurka taka.
No.
Mhm. Nie, to nie jest piesek, to jest chyba lampart?
Gepard.
Gepard.
A nie, to nie był szampan.
Co to jest?
<laughs> To jest taki kubeczek.
A, do smoothie.
Ja widziałam
Ja widziałam, Aisha, wiesz co się stało wczoraj?
Co?
Jak Janek skakał po łóżku i przewrócił.
No nic.
Nic strasznego, trudno.
Ja wiem dlaczego. Ja wiem, bo ja widziałam to i chciałam też kupić.
Tak?
No, i
Super. Ale na smoothie i zobacz, taka słomka wielorazowa.
to też jeszcze jest.
Jeszcze coś? O, Aisha, chciałaś kupić!
O, ja chciałam, tak!
Tak!
Teraz będę miała.
To jest taki pojemnik na długopisy.
Tak, super.
Ale fajnie.
Dziękuję.
Okej, zostały ci dwa prezenty. Teraz ten?
Tak. Taka róża.
Nie róża, to jest bukiet kwiatów, czupa czupsów, lizaków.
Bukiet. Pod lizaczem.
Tak pięknie zapakowany prezent, że się po prostu nie chce się <laughs> rozrywać, prawda?
Mi się nie chce. Ale chyba z tyłu są jakieś taśma. O, tu jest taśma.
Ale ty zauważyłaś? Teraz zauważyłaś? Jestem ciekawa, skąd ta osoba wiedziała, że tematyka twoich urodzin to będą...
Może to było przypadkowe.
Tak? Tematyka twoich urodzin to będą flamingi. Powiedz mi, skąd?
Właśnie sama nie wiem.
Nie wiesz? Ja też nie wiem. Jestem w szoku też.
Trafili.
Co to? O!
Po rowerach!
Aisha! To co ty chciałaś? Słuchajcie, Aisha bardzo chciała.
Super! Ja chciałam zacząć malować! <gasps> Lisek!
Super.
Ja myślałam, że to może coś być z rysowaniem.
Tak? Słuchajcie, ja myślałam, że może tu są puzzle albo gra planszowa.
Ja myślałam, że to może być płótno jakieś.
Tak. Albo dużo, dużo cukierków. A tu jest malowanie po numerach. Ten lisek, Aisha, super.
Super! Bardzo dziękuję.
Słuchajcie, ja też mam takie obrazy, malowanie po numerach i Aisha bardzo chciała, bardzo prosiła i chciała nawet ode mnie zabrać.
Tak.
A tu masz już swój. Taki lisek, super. Będzie pasował, wiesz, do waszego pokoju z Mają, prawda?
Tak. Bardzo się cieszę.
Tak? I co, ostatni prezent też duży, prawda?
I ostatni prezent. Duży takie, no.
Wiem od kogo. Może zgadnij, a może tam będzie kartka, no to wtedy zobaczymy, prawda?
Ja nie wiem, ja nie...
Dużo?
Dużo.
Co to masz?
Ja tego się nie da wyjąć.
Nie możesz pomóc ci jakoś?
Okej. Popit!
A jeszcze widziałaś, ta torebka też fajna, taka różowa.
Tak! Ale patrzcie, popit!
To jest taki pamiętnik, można powiedzieć nawet, tak?
No, notes. Taki fajny notes.
Otworzysz? Otwórz, otwórz. Zobaczymy, jak wygląda w środku.
Tak.
Chciałaś kiedyś, prawda?
Tak. Uuu, wow. Tak, tak, tak. I później z drugiej strony.
Co tam dalej? Mogę zajrzeć, czy nie?
Nie.
Okej.
Ale widzę, że tutaj jest dużo słodyczy.
Dużo... O, Aisha! Mówię ci, Aisha, że musisz się podzielić z rodziną. Co to jest?
Nie wiem.
Otwieramy?
Tak.
Czekaj, co to jest, naprawdę? To nie ma tu podpowiedzi.
Na pewno jest. Ja nie będę czytała. Potrzebuję nożyczki, potrzebuję.
Nie ma, że kwiatuszki, coś tam, coś tam, ale to ciężko zrozumieć, szczerze.
Potrzebuję nożyczki.
Sama poradzisz sobie.
Chociaż, a nie, nic. Co już zobacz.
A z tyłu. Ja już nie mogę się doczekać.
Też nic.
Mogę ja zobaczyć, chcę zobaczyć.
Nie, nie możesz.
Czekaj.
Najpierw ja sama zobaczę.
Dobra. Co?
To jest do robienia!
O, do bransoletek. Ojej, tak dużo!
Marzyła!
Zobacz. A jeszcze te bransolety, wiesz które? To ty kiedyś dla mnie i dla taty zrobiłaś takie breloczki, pamiętasz? Mama, tata, coś tam.
Tak.
I takie też drzewka były, zobacz. O, są też takie bransoletki, ja nie pamiętam, jak one się nazywają. Jeśli będą otwarte komentarze, to napiszcie jakiś charms czy coś takiego. W zależności od tego, jaki masz nastrój, nakładasz takie koraliki.
No.
Że na przykład czujesz, nie wiem, jakiś pociąg, o, jedziesz w podróż, no to sobie nakładasz ten pociąg i na przykład, nie wiem, motylek.
No, super. Ja jestem w szoku.
Fajne? Jestem też w szoku, to jest super.
To jest super. Ja marzyłam o takim. Ja szukałam zawsze jakiś ten, co nie będzie tak zestaw, który nie będzie tak dla mnie...
Zestaw taki fajny. Bo ty nie lubiłaś z tymi gumkami, prawda? Takie gumki.
No i było trudno mi na przykład nakładać wszystko i wiązać.
Mhm, ale super.
A tutaj...
A jeszcze teraz dla wszystkich swoich przyjaciółek będziesz mogła zrobić.
Ja nie mogłam nigdy znaleźć zestawu idealnego, a to jest idealny zestaw.
I w takim pudełeczku.
Tak. Ja myślałam, co to może być? Co to może być?
<laughs>
Następne. Mam tu też kartkę.
Okej, czytamy?
Tak.
Dla najlepszej przyjaciółki Aiszy.
Przyjaciółki Aiszy. To jest zrobione własnoręcznie.
Ale super. Dobra, czytamy?
Wow.
Najlepsze życzenia.
Najlepsze życzenia urodzinowe dla Aiszy od Julii.
Ale super. No to teraz tylko jedyny prezent, o którym wiecie, tak?
Życie 100 lat.
Od kogo to jest, ponieważ była kartka, ta.
Tak. Ale to super.
I zobacz, tu życzę 100 lat. Taki piękny tort.
Oh my god.
Coś jeszcze? Co? W dniu twoich urodzin.
Życzę ci dużo szczęścia, uśmiechu, radości, zdrowia i spełnienia marzeń.
Aisha, wow.
Mam pierwszą nagrodę.
Nagroda od przyjaciółki dla przyjaciółki.
Gdzie to postawisz?
Postawię tam, gdzie będzie ze wszystkich stron widać. A tu co mam?
Jeszcze coś? Nie za dużo, Aisha?
Coś do szycia.
Nie. O, lama! Możesz swoją własną lamę, taką maskotkę uszyć.
Lama. Wow.
Ale zobacz, tyle prezentów, wiesz, do robienia, takich, wiesz, kreatywnych i na przykład dla ptaszków też to jest fajne, że będziesz mogła karmić, tak? Takich pożytecznych, prawda?
No.
Ma na przykład malowanie po numerach, ja jeszcze uwielbiam malować, rysować, takie robótki ręczne, ono też uwielbia, więc naprawdę szok.
No.
Wszyscy trafili super, naprawdę.
Donuts. To są donutsy.
Co?
No.
Otwieramy? Otwórz może, sprawdzimy?
Tak.
W sumie właśnie to można było wczoraj nawet otworzyć na imprezce, prawda?
Mhm. Ale nie widzieliśmy, ja nie chciałam.
Ale i tak wczoraj jedzenia było sporo. A kolejny możemy zobaczyć? Czekaj, wyciągnij to. Co? Tak, a to są takie ciasteczka, tak? Zobaczymy kolory. Żółte, różowe, jeszcze raz różowe.
Dobre.
To już taki inny kolor różu, prawda?
Mhm.
Białe i tu żółte. Super.
I fioletowy jeden.
Tak?
Mhm.
Jeden?
Mhm.
<laughs> Zobaczcie. Tak, faktycznie. Który mogę spróbować? Mogę spróbować?
Mhm. Żółty lub jakiś też.
Biały. Co? Jeszcze? Jeszcze? Oreo!
Ona wie, że ja lubię bardzo Oreo.
Tak?
No.
Oreo z Birthday Party. Coś jeszcze? To czy już mam? Nie, no przesada! Dlaczego tyle tego wszystkiego? Jula! Jeszcze nie chce się z nami dzielić. Napisz proszę do niej SMS-a, żeby się z nami podzieliła.
Moje. Wtedy, kiedy już ten filmik się pojawi, to ja już wszystko zjem.
Co? To będę się, słuchajcie, śpieszyła z montażem. Super, bardzo się cieszysz?
Bardzo. Super prezenty, super urodziny. Jeśli ten filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia. Pa, pa! Już zabieram wszystko i idę. Pa!